Lepiej brzmi, niech będzie. W związku z tym poprosiłem swoich znajomych, bliższych i dalszych,
Tomasz Lubert był kimś więcej niż tylko gitarzystą, kompozytorem, producentem muzycznym i twórcą zespołów, które odcisnęły piętno na całej generacji młodych Polaków. Jego twarz pojawiała się w teledyskach, na scenach festiwali i w plotkarskich mediach, ale mało kto wiedział, co działo się naprawdę za kulisami tego błyszczącego świata. Lubert od zawsze miał w sobie coś nieuchwytnego. Tęsknotę w oczach, której nie potrafił ukryć nawet w świetle reflektorów, cichy niepokój, który towarzyszył mu nawet w najbardziej euforycznych chwilach kariery. Był duszą artysty, wrażliwy, porywczy, zafascynowany światem emocji i dramatów ludzkich, ale jednocześnie pełen kontrastów, które odbijały się na jego życiu prywatnym. To właśnie w tej sferze, najbardziej intymnej i kruchej, Tomasz zostawił po sobie ślady, które do dziś nie dają spokoju tym, którzy znali go najbliżej. Związek, o którym prawie nikt nie mówił głośno, którego nie pokazywano w kolorowych magazynach, który istniał gdzieś poza światłem kamer i obiektywów, a jednak był tak prawdziwy, że jego echo słychać było jeszcze długo po jego zakończeniu. Niewielu pamięta tamten dzień, kiedy w środku lata, w jednym z warszawskich osiedli, cisza została nagle przerwana dziwnym dźwiękiem, czymś pomiędzy śmiechem a krzykiem, czymś, co sprawiło, że sąsiadka z drugiego piętra przystanęła z siatką zakupów i spojrzała w stronę uchylonego okna. To był tylko moment, fragment sekundy, który przeszedłby bez echa, gdyby nie ten obraz, który wyłonił się zza firanki, mężczyzna z twarzą skrytą w dłoniach, jakby chciał zetrzeć z niej coś, czego nie da się zapomnieć. Tomasz siedział sam przy stole, obok stała pusta szklanka i niedopita herbata, a na podłodze leżała otwarta książka z wyrwaną stroną. W tamtym momencie czas się zatrzymał, a coś w powietrzu zmieniło swój ciężar. To nie był zwykły dzień. Nie była to też zwykła kłótnia, bo coś w tej scenie nie pasowało, coś było zbyt ciche, zbyt spokojne, jakby burza już przeszła i zostawiła po sobie jedynie popiół. Nie padło żadne słowo, nikt nie opowiedział, co wydarzyło się wcześniej, ale ta chwila, zamrożona w pamięci sąsiadki, zatrzymana w czasie, stała się początkiem historii, która do dziś rodzi więcej pytań niż odpowiedzi. Bo czasem to, co najważniejsze, kryje się nie w tym, co widać, lecz w tym, co przemilczane, w spojrzeniu, w drgnięciu dłoni, w jednej niezamkniętej szufladzie pełnej zdjęć, które nigdy nie trafiły do albumu. Nikt się tego nie spodziewał, ale prawda wyszła na jaw dopiero po latach, kiedy ktoś przypadkiem odkrył nagranie z kamery VHS ukrytej w starym pudle na strychu jego dawnego mieszkania. Była noc, a Tomasz nie wiedział, że jest nagrywany.
Siedział w kuchni, ubrany w czarne spodnie i rozpiętą koszulę. W jego oczach nie było śladu światła. Scena trwała tylko kilka minut, ale miała w sobie więcej emocji niż wszystkie jego koncerty. Razem wzięte. Na stole przed nim leżały trzy listy. Dwa z nich miały rozmazany tusz, jakby ktoś płakał, czytając je. Trzeci był napisany jego ręką pełną nerwowych drgań. Litery nachodziły na siebie, z jego ust nie padało żadne słowo, ale widać było, że coś mówi do siebie bezgłośnie w tle. Słychać było tykanie zegara, a potem nagły huk, jakby coś spadło. Kamera zakołysała się na chwilę i obraz zgasł. Ten fragment był jak otwarcie drzwi do innego świata, świata, który istniał poza okładkami płyt i sceną, poza uśmiechami w programach śniadaniowych, poza obrazem mężczyzny sukcesu, bo nikt wtedy nie wiedział, że jego małżeństwo od miesięcy istniało tylko na papierze, że jego żona wyjechała nagle w środku nocy, zabierając tylko psa i ulubiony szlafrok, że w ich wspólnej sypialni już dawno nie pachniało perfumami, a lodówka była pusta. Nie dlatego, że zapomniał zrobić zakupy, tylko dlatego, że nie miał dla kogo gotować. Codzienność zmieniała się w teatr pozorów. Tomasz wychodził z domu o 8:00, wracał po północy, ale nie miał gdzie być. Siadał w samochodzie i jeździł bez celu, słuchał tej samej kasety z utworem, który napisał dla niej, kiedy jeszcze wierzył, że miłość potrafi uratować wszystko. Czasem zatrzymywał się pod domem jej rodziców, palił papierosa i patrzył w okna, jakby chciał zobaczyć w nich jej cień. Nigdy nie podszedł, nigdy nie zadzwonił, coś w nim się złamało i nie umiało się złożyć z powrotem. Najbliżsi mówili, że to przez karierę, że nie potrafił oddzielić pracy od życia, że był zbyt emocjonalny, zbyt intensywny, zbyt obecny, a jednocześnie wiecznie nieobecny. Były dni, kiedy milczał godzinami, patrzył w ekran telewizora wyłączonego, zupełnie jakby coś oglądał w środku swojej głowy i nie chciał wracać. Nagle dzwonił o 2:00 w nocy do starego przyjaciela i mówił tylko jedno zdanie. Wróciłem, ale nie wiem, czy to jeszcze mój dom. Potem się rozłączał, nie tłumaczył, nie przepraszał, nie dawał szansy, by zapytać o więcej. Nawet muzyka przestała go cieszyć. Pisał utwory, które nigdy nie ujrzały światła dziennego na marginesach nut. Robił dziwne notatki, nieczytelne symbole, powtarzające się liczby, imiona żeńskie przekreślone czerwonym długopisem. W rozmowach z dziennikarzami mówił o przyszłości, o planach, o nowym albumie. Ale jego oczy mówiły coś innego, jakby chciały krzyczeć i milczeć. Jednocześnie nikt nie rozumiał, że Tomasz żył w cieniu czegoś, czego sam do końca nie potrafił nazwać, tej jednej decyzji, tego milczenia, które zamieniło się w mur, tej chwili, kiedy nie poszedł za nią, kiedy pozwolił, by drzwi się zamknęły i nigdy nie spróbował ich otworzyć. Ponownie w jednym z wywiadów rzucił kiedyś, że Najgorsze w rozstaniu nie jest samotność, ale to, że wiesz dokładnie, kiedy przestałeś walczyć, a mimo to nie zrobiłeś nic, żeby to zmienić. Jego słowa przeszły bez echa, wtedy wydawały się po prostu refleksją artysty. Dziś brzmią jak ostatni ślad człowieka, który przestał istnieć w środku na długo zanim ktokolwiek to zauważył, gdy jego fani śpiewali teksty o miłości i cierpieniu, on sam stawał się jednym z bohaterów tych piosenek, nie z wyboru, ale z konieczności. Prawda była bardziej brutalna niż jakakolwiek plotka, bo nie chodziło o zdradę ani o kłótnię. Chodziło o coś znacznie głębszego, o tę nieuchwytną chwilę, w której dwoje ludzi przestaje patrzeć w tym samym kierunku, mimo że siedzą przy tym samym stole, o ten moment, w którym oczy nie rozpoznają już drugiej osoby, mimo że znają jej każdy pieprzyk, każdą zmarszczkę, o ciszę, która staje się głośniejsza niż krzyk. Tak wyglądało jego małżeństwo od środka, obraz niepasujący do kolorowych narracji, obraz, który wciąż żyje w jego piosenkach, w jego gestach, w sposobie, w jaki czasem przerywa wypowiedź i patrzy przez kilka sekund w bok, jakby widział coś, czego nie potrafi wyrazić słowami. Były też dni, które wyglądały zupełnie zwyczajnie, ale właśnie w tej zwyczajności kryło się coś przerażającego. Poranki, kiedy Tomasz wstawał pierwszy i przez 20 minut stał w kuchni, gapiąc się na czajnik, który nie był nawet podłączony, albo wieczory, kiedy siedzieli razem na kanapie, jego żona wpatrzona w telefon, on z gitarą na kolanach, ale żadne z nich nie odzywało się ani słowem, jakby każde bało się, że pierwsze wypowiedziane zdanie rozsypie całą iluzję tego, co jeszcze próbowało trzymać się razem. On próbował na swój sposób, pisał piosenki z ukrytymi przesłaniami, odniesieniami do ich pierwszych wspólnych chwil. Wracał do zdjęć ukrytych w starych folderach komputerowych, kupował jej ulubione kwiaty, ale zostawiał je na blacie, nie mówiąc, że to od niego kiedyś znalazła je i po prostu wrzuciła do kosza, nie pytając, nie komentując, wtedy wiedział, że coś się skończyło nie z hukiem, ale z obojętnością, która bolała bardziej niż krzyk. Pamiętał dokładnie dzień, kiedy nie wróciła do domu i nawet nie zadzwoniła, tylko rano przyszedł SMS z jednym słowem. Nie dziś, nic więcej. Przez 3 dni milczenie wisiało nad mieszkaniem. Jak ciężka mgła próbował do niej pisać. Próbował dzwonić, ale każda próba kończyła się sygnałem rozłączenia. W końcu wróciła, jakby nic się nie stało, zdjęła buty, zrobiła herbatę i położyła się spać, nie patrząc mu w oczy. Nie pytał, wiedział, że nie chce znać odpowiedzi.
To był nowy rytm ich relacji, ciche odejścia i jeszcze cichsze powroty. Potem pojawiły się dziwne szczegóły, których wcześniej nie było. Zapach męskich perfum na jej kurtce, klucze do samochodu, których on nigdy nie widział. Torba z ubraniami, którą trzymała zawsze gotową przy drzwiach. Z czasem zaczął dostrzegać jeszcze więcej ślady kosmetyków, które nie należały do niej, zdjęcie w telefonie, zrobione w miejscu, którego nigdy razem nie odwiedzili. Mimo to nie powiedział ani słowa. Bał się, że wypowiedzenie prawdy sprawi, że ta fasada rozpadnie się. Ostatecznie wolał żyć w zawieszeniu, w codziennym udawaniu, że wszystko jeszcze ma sens. Najgorsze były jednak noce, te długie, bezsenne godziny, kiedy dźwięk jej oddechu w sąsiednim pokoju przypominał mu, że nie śpią już razem, że dzieli ich nie tylko ściana, ale coś znacznie głębszego. Kiedyś próbował z nią porozmawiać. Usiedli przy stole, ten sam stół, przy którym wiele lat wcześniej przyrzekał jej, że nigdy jej nie zostawi, i zapytał, czy jeszcze go kocha. Odpowiedziała wtedy po chwili ciszy, że nie wie, czy to jeszcze jest miłość, czy już tylko przyzwyczajenie. Te słowa uderzyły go mocniej niż jakiekolwiek oskarżenie. Potem dodała, że jest jej dobrze, tak jak jest, że nie oczekuje zmian, nie chce dramatów, chce tylko spokoju, ale spokój dla Tomasza był jak śmierć emocjonalna, jak wymazanie wszystkich kolorów i dźwięków, które kiedyś nadawały sens jego życiu. Po tej rozmowie zmienił się jeszcze bardziej, stał się wycofany, milczący, unikał ludzi, nie odbierał telefonów od menedżera, zawalał próby i odwoływał koncerty. Zamknął się w studiu, gdzie godzinami grał te same akordy, jakby chciał wykrzyczeć z instrumentu wszystko, czego nie umiał powiedzieć. Słowami jego muzyka stała się mroczniejsza, pełna niepokoju harmonii, które brzmiały jak wewnętrzny krzyk. Wielu jego znajomych mówiło, że Tomasz się pogubił, że stracił kontrolę nad sobą, że powinien odpocząć, wyjechać, zniknąć, ale on nie chciał uciekać. Chciał zrozumieć, co poszło nie tak, dlaczego coś, co zaczęło się z taką pasją, zgasło, jak zapałka zdmuchnięta jednym tchnieniem. Dlaczego patrząc na kobietę, którą kiedyś kochał do szaleństwa, czuł tylko pustkę tę samą, która odbijała się echem w jego oczach na zdjęciach z ostatnich lat. I nikt wtedy nie wiedział, że za tym spojrzeniem kryła się historia, która dopiero miała zostać opowiedziana. Czas płynął, a oni trwali w tej ciszy, która bolała bardziej niż krzyk, bo w niej było wszystko, czego nie potrafili już wypowiedzieć, były w niej niedokończone zdania, niedopite herbaty i spojrzenia, które nie potrafiły się spotkać. Tomasz coraz częściej znikał bez słowa, wychodził z domu nad ranem, wracał o świcie, czasem pachniał alkoholem, czasem deszczem, czasem jakimś innym miastem, którego nazwę nosił tylko na ustach. Przez sen miał swoje miejsca ucieczki, kawiarnię na Pradze, gdzie nikt go nie rozpoznawał, park, w którym siadał na tej samej ławce i patrzył, jak dzieci bawią się Nieświadome, że obok nich siedzi człowiek, który nie potrafi już cieszyć się niczym, co kiedyś było dla niego wszystkim, zaczęło się wypieranie siebie z życia codziennego. Najpierw zniknęły wspólne zdjęcia ze ścian, potem jej szczoteczka do zębów, nie wiadomo kiedy zniknął, też zapach jej perfum z poduszki i nawet muzyka, którą razem słuchali, zaczęła brzmieć jak coś obcego, coś, co przypominało, a nie budowało. Raz znalazł w skrzynce list zaadresowany do niej w obcym charakterze pisma. Nie otworzył go. Schował do szuflady razem z innymi rzeczami, których nie potrafił zniszczyć. Bo mimo wszystkiego, co działo się wokół, nadal gdzieś w środku wierzył, że może to tylko chwilowy kryzys, że może wystarczy jedna rozmowa, jeden gest, jedno wspólne spojrzenie na zachód słońca, żeby wszystko wróciło do tego, co było kiedyś, ale dni mijały, a ona coraz częściej spoglądała na niego nieobecnym wzrokiem, jakby patrzyła przez niego, a nie na niego. Wtedy zaczął notować swoje sny, sny, w których ona odchodziła zawsze w tym samym płaszczu, w tych samych butach, zawsze w milczeniu, a on próbował ją zatrzymać, ale jego nogi były jak z ołowiu, nie mógł ruszyć się z miejsca. Te sny wracały. Noc w noc i zostawiały go z sercem bijącym jak po biegu, z którego nie ma mety, aż któregoś dnia. Po prostu jej nie było, nie zostawiła kartki, nie wysłała wiadomości, nie zabrała nawet wszystkich rzeczy. Tylko te najważniejsze, które nosiła przy sobie, zostawiła za to otwarte okno, przez które wiatr poruszał firanką, jakby chciał powiedzieć, że jeszcze tu jest, ale tylko na chwilę. Tomasz nie zapłakał, nie krzyknął, nie zadzwonił do nikogo. Po prostu usiadł na łóżku i przez wiele godzin nie ruszył się nawet o centymetr. Potem zaczął chodzić po mieszkaniu, dotykał rzeczy, jakby próbował zapamiętać ich kształt, jakby każda filiżanka, każda płyta była częścią układanki, której już nie da się ułożyć. Wrócił do nagrywania muzyki, ale inaczej, z większą surowością, bez filtrów, bez produkcji, jakby chciał zostawić w dźwiękach wszystko, co go bolało. Jego studio stało się jego nowym domem, a mieszkanie tylko pamiątką po życiu, które się skończyło, nikt nie znał całej prawdy, nie wiedzieli, jak często Tomasz budził się z krzykiem, nie wiedzieli, że przez kilka tygodni spał w ubraniach, bo nie miał siły się rozebrać, że jadł tylko to, co zostawało mu po próbach, a jego jedynym towarzyszem był stary magnetofon, na którym puszczał ich wspólne nagrania. Raz w środku nocy wrócił do miejsca, gdzie się poznali, tej samej kawiarni, gdzie kiedyś podała mu serwetkę z numerem telefonu, stał pod drzwiami przez godzinę, nie potrafił wejść, bo bał się, że wspomnienia okażą się silniejsze niż rzeczywistość.
Wiedział, że wszystko, co budowali, runęło nie przez zdradę, nie przez kłótnię, ale przez brak odwagi, by powiedzieć, co boli, przez lata udawania, że wszystko jest w porządku, przez strach, że jeśli wypowie się prawdę, to nie będzie już odwrotu. Dziś mówi, że to była jego najtrudniejsza lekcja, że miłość to nie tylko uczucie, ale odpowiedzialność za drugiego człowieka i za siebie samego, że można być razem i jednocześnie zupełnie osobno. I że czasem największą odwagą nie jest trwanie, ale odejście, zanim cisza stanie się ścianą, której już nie da się przebić. Najbardziej przerażające były te momenty, kiedy wszystko wyglądało jak dawniej. Znajomi zapraszali ich razem na kolację, ktoś rzucał żart, a oni śmiali się jednocześnie. Jakby nic się nie zmieniło, tylko że to już nie był śmiech dwojga zakochanych ludzi. To był śmiech mechaniczny, jak z automatu echo wspólnego rytmu, który kiedyś ich łączył, a teraz tylko przypominał. Że kiedyś naprawdę byli blisko, Tomasz zauważył, że w tych chwilach zaczynał grać rolę, którą sam dla siebie napisał, uśmiechał się, mówił odpowiednie rzeczy, podtrzymywał pozory. Jakby każde wyjście z domu wymagało od niego przebrnięcia przez scenariusz, który znał na pamięć, a mimo to za każdym razem wracał do domu z uczuciem, że stracił coś więcej niż tylko wieczór. Zaczęło się wypieranie nie tylko jej, ale też samego siebie, jakby każda wspólna chwila została nadpisana nową wersją wydarzeń, w której wszystko było bardziej wygodne, mniej bolesne, ale też mniej prawdziwe. Najgorsze przyszło, gdy uświadomił sobie, że przestał o niej marzyć, że nie wyobrażał jej już przy sobie w przyszłości, nie widział jej obok na scenie. Nie słyszał jej głosu, kiedy pisał nową melodię. Nie czuł już potrzeby dzielenia się z nią tym, co tworzył. To nie była nienawiść ani rozczarowanie, to było uczucie jak po wybudzeniu z bardzo długiego snu, w którym wszystko wydawało się realne, ale po otwarciu oczu nic nie pasowało do rzeczywistości. Wtedy właśnie usiadł przy pianinie i zagrał pierwszy raz od miesięcy kompozycję, która płynęła prosto z jego wnętrza, bez kalkulacji, bez myślenia o odbiorcach, bez potrzeby, by ktoś ją usłyszał. To był jego wewnętrzny list pożegnalny do tej części siebie, która wciąż jeszcze wierzyła, że coś da się uratować. Zamknął nuty do teczki i schował je głęboko do szafy, obok ich wspólnego zdjęcia z pierwszych wakacji, które nigdy nie zostało oprawione w ramkę. Później przyznał w jednym z bardzo rzadkich wywiadów, że są momenty, kiedy człowiek nie potrzebuje odpowiedzi, tylko potwierdzenia, że ból, który czuje, jest prawdziwy i że to w porządku Pozwolić sobie na żałobę, nawet jeśli nikt nie umarł. Ich rozstanie nie miało jednej daty, nie miało jednej przyczyny. Było procesem długim, cichym i pełnym niepisanych kompromisów, których żadne z nich nie miało odwagi zerwać. To była historia o miłości, która była zbyt intensywna, by przetrwać codzienność, zbyt prawdziwa, by funkcjonować w świecie iluzji. Tomasz zrozumiał, że nie każda historia ma szczęśliwe zakończenie i że czasem największym aktem miłości jest odejście, zanim się znienawidzi, zanim każde słowo stanie się bronią, a każda chwila ciężarem. Dziś, kiedy ktoś pyta go o tamten czas, nie odpowiada, milknie, patrzy gdzieś w bok, jakby próbował odnaleźć w sobie jeszcze echo tamtego mężczyzny, który wierzył, że wystarczy tylko kochać, by wszystko się udało, ale potem podnosi wzrok i mówi cicho, że są piosenki, które powstają tylko raz i których nie da się już nigdy zagrać ponownie, bo należą do kogoś, kto już nie istnieje. To była miłość, która nie pękła w jednej chwili, lecz rozpadała się powoli w spojrzeniach bez emocji, w ciszy, która coraz częściej zastępowała rozmowy, w drobnych gestach, które przestały mieć znaczenie. Tomasz Lubert, choć otoczony dźwiękami sceny, został sam wśród własnych myśli i wspomnień, których nie sposób już cofnąć ani naprawić. Została mu tylko muzyka, jedyny język, którym mógł jeszcze mówić naprawdę. Jeśli chcesz dalej zagłębiać się w historię pełne emocji, tajemnic i ludzkiej prawdy, zasubskrybuj kanał i zostań z nami. Tu każde słowo ma znaczenie.